O! Nie! Nie! Chce mnie napaść! Get out of the vehicle? Co ty do mnie gadasz? Ty szmato, szmato, gin! Będę twoim k***wa najgorszym koszmarem, nie? Chodź tu! Zjadaj go, jedz, jedz! O, tak. Leż, kurwo! Leż! Ty gdzie wychodzisz przez okno? Spawacz! Ty wracaj do roboty. Na Stocznię Gdańską. Oj! Nie! Nie! Ma pistolet!